W dniu dzisiejszym, kochani, obchodzimy bardzo ważne święto, święto policji. Ja nie mówię o milicji. I jak najbardziej przykładam się serdecznymi życzeniami właśnie dla wszystkich funkcjonariuszy, prawdziwych, z powołania, nie tych sprzedajnych, których mieliśmy okazję poznać na przestrzeni ostatnich trzech lat. O czym mówię, każdy z was wie. Są przebierańce i są policjanci. Milicjanci to ci, którzy gnoi, gonili, przepraszam, chciałem użyć słowa, którzy gonili nas za brak zakrywania ust i nosa w dobie, kiedy sami siedzieli w samochodach i między sobą mówili: o patrz, temu dam mandacik, bo jedzie bez maseczki, a sam wszędzie chodził bez maseczki, ale na pokaz ją ubierał. I tutaj między milicją a policją jest bardzo duża różnica, dlatego wszystkim prawdziwym funkcjonariuszom policji składam najserdeczniejsze życzenia, dużo radości, poczucia obowiązków, które sprawiają wam przyjemność. O tak to sobie pozwolę powiedzieć. Natomiast tym sprzedajnym szczotom, e, celebryckim, bo i celebryci też okazali się sprzedajnymi szczotami, o czym wiecie, dlatego że nie jeden piosenkarz, e, nie jeden aktor i nie jeden, tutaj powiem, sportowiec sprzedał rzeszę swoich fanów za tak zwaną garstkę srebrników, czyli albo dla zasięgu, albo otrzymał coś w nominale za to od kogoś. Mnie to już nie interesuje. Ja wiem jedno. Dziś, kiedy kończy się ten cały czas chamstwa, propagandy, e, agresji, bo, bo tak to nazwijmy, i w to było uwikłane takie głowy w Polsce, że nam się w głowach nie mieści. Kto jest kumaty, ten rozumie. E, to tym ludziom życzę tego samego, coście zgotowali ludziom takim jak my. Czyli to my dziś życzymy wam tego, coście nam robili przez ostatnie lata. I nie po to, żeby dać wam nauczkę, tylko po to, żebyście poczuli, jak my żeśmy się czuli. Wszystkim prawdziwym, niebieskim, prawdziwym policjantom życzę dużo radości. Gdyby nie wy faktycznie na świecie, nie tylko w Polsce, dochodziłoby do anarchii, barbarzyństwa, grabieży. Dlatego, że już niejednokrotnie pokazaliście, że mundur nosi godny policjant, natomiast sprzedajna szczota powinna dziś zdjąć mundur i powiedzieć: zhańbiłem go na przestrzeni ostatnich lat, nie powinienem go nosić, ponieważ nie mam możliwości go nosić, ponieważ sam zawiodłem na przestrzeni tych wszystkich lat. Nie wiem, czego wy życzycie policji, ale ja życzę im raz jeszcze, mówię, dużo radości, miłości, uśmiechu na twarzy. Natomiast przebierańcom, tak samo jak i tym sprzedajnym piosenkarzom, aktorom, sportowcom, yy, życzę tego samego, czego żeście życzyli im wtedy, kiedy żeście ich nakłaniali do tego, coście nakłonili. Bo dziś widać, kto był po dobrej stronie mocy. Absolutnie jestem dumny z siebie, że w dniu, kiedy zobaczyłem, jak te sprzedajne szczoty pod krawatami e, namawiały nas do tego, żeby wykładać namordniki, a później wyszły i mówiły: dumnie na wybory was zapraszam, ponieważ wirus jest w obrocie. W odwrocie. Jesteście szczotami, sprzedajnymi szczotami, jesteście ludźmi bez honoru, bez godności i za pieniądze duszę matki byście sprzedali. Raz jeszcze najlepszego dla prawdziwej policji.
A przebierańcom mówię nie. Trzymajcie się i zapraszam do oglądania wszystkich naszych filmików na fanpage'u. Niech się darzy. Hopsa, hopsa, sa.